Hej, witajcie w kolejnym odcinku z gry World of Tanks. Gramy sześćdziesiąt T P. Gramy, mamy same w sumie... Mamy same w sumie yy, dziesiątki, więc jest git, nie ma jedenastki. O, chłop ma dwa sześć zero, to dobry gracz. Ja też może kiedyś <laughs> będę miała te dwa sześć zero. No fajnie by było mieć kiedyś, może będę takim dobrym graczem jeszcze. <laughs> No już mnie zaświecił. To za E B R. Już wiedzą, że tu jadę. Manticore, my trzymamy Manticore, E B R, E B R. No ale te same lighty w sumie, więc y, teraz zależy, zależy w sumie od doświadczenia, kto jest lepszym graczem, a kto gorszym. Jeszcze, że go biją stąd, więc się nie chcę wychylać aż tak. No, tak myślałam, że to tam biją, bo tam zaznaczył, pinguję tam. No weźcie, zniszczcie tego E B R-a, serio! Blisko było, żeby go trafić. Kurna, zepsuł mnie. Naprawdę nie, nie widzę ich tam? Super. <laughs> E B R u nich nadal żyje. Ja pierdzielę, nie wierzę w to gówno. Za team. Nie, żebym była lepsza jakoś, ale... Kurde, było go widać przez chwilę, ale nie zdążyłam zareagować niestety. Ej no. Ale stypa. Już było tak ładnie. Jest, trafiłam go. On mnie też trafił niestety. Ale ja się raczej nie świecę.
No, żeby trafić w jego garnek, to byłoby zbyt duże szczęście, więc nie ma szans. Aj, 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 karamba. Teraz miałam, miałam już lepszą reakcję. Tak ja myślę. Kurde, się to się nie, ale... Oh yeah, oh yeah. Chyba się nie zaświeciłam, albo się cały czas świecę. Nie wiem od tego. O, ale ładna liczba damage'a. Oj, oj, ten leopard myśli, że co? Że tam go nie widzę, a? Ty, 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 dawaj, dawaj sześćdziesiąt T P. Jest! Oh yeah! Nara. Kurde, chciałam hajkę załadować na grilla, ale już, już, już zginął. Oj, zaświecił mnie, mógł mi zaświecić. O, Manticora się świeci. Szybko, szybko dawać ją. Dobrze. Oj, oj, oj. No, nie wiem, chyba na pięćdziesiąt mógł mi zaświecić, więc muszę szybko się cofać tutaj, bo jak mi sześćdziesiąt T P przywali, to będzie bolało. Kurde. Tu uciekać. Szybko. Uff. Dobra, już się nie świecę. Nie przybito, no źle zrobiłam. Mogłam, o, teraz bym strzeliła i byłoby git, nie? Jest. Muszę uważać na tych tutaj. Okej, oni uciekli już, dobra. A jeszcze ten Is, ja zapomniałam o nim. <laughs> Ja pierdzielę, no. Ale to byłoby ładne. Szybko jak panzer! Jak panzer! Jak panzer! No dzięki, kurde! Tak po niej zginąć. Przecież ja zanim ten to...
Co za... Ej, no ładna bitwa, nie? Ale kurde. Mm, ja pierdzielę, miałabym ten strzał więcej. No dobra, myślałam, że będzie fajniejsza mapa. Na przykład taka jak miałam poprzednią mapę, to bym y, nie narzekała, nie narzekała. Bardzo, bardzo byłoby fajnie. Ale tak, nie mam co narzekać, muszę jechać tutaj, stać w krzaczkach i czekać mam, i mieć nadzieję, że mój team będzie strzelał. Szkoda. Naładuję. Okej, tu zaświecam ładnie. No ten light mógł się tak wycofać, to już. Sobie myśli, co za gówno mnie tu świeci. Ok, trzeba zmienić trochę pozycję. Wjadę tutaj sobie tutaj krzaczki teraz. Ja go widzę tutaj. Fajnie. Ja nie wiedziałam, kiedy ten L C ich zginął. Serio, serio nie wiedziałam. Mamy pierwsza, więc...
Oh yeah. G G. Ej no, fajna bitewka. Bardzo przyjemna i szybka. Znowu taka mapa, ale fajnie, bo są siódemki. Cieszymy się. Jakie są lighty? E B R i Skoda. Jest optymalnie, bo nie ma L C K. No dobra, idziemy tutaj, gdzie jeżdżą zwykle te deki. I będziemy się z nimi napierdzielać, mówiąc krótko i prosto. Ja przewrócę to drzewko, żeby było dodatkowe kamo. Fajnie, że nasze tutaj ciężkie przyjechały. Serio, leciał to obok. No ja próbuję uciekać. Troszkę się wycofać. Będzie Emil. Nie przebiłam, ale leciało idealnie w garnek. No szkoda. Kurna. Ale gówno. Ja nie wiem, jak on szybko ładuje, nie? Warta we mnie? Dobra, zakończymy już odcinek. W sumie trzy bitwy, chyba trzy bitwy, więc git jakby. Możecie coś skomentować fajnie. I zostawić subskrypcję, łapkę w górę. I widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!